Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Było sporo próśb, aby znowu parę słów powiedzieć o, o tucznikach, o trzodzie, o tym, jak to u nas wygląda. Jak widać, niestety trzeba żarówki powymieniać w chlewni, ale niestety no mamy taką pogodę, że ciężko teraz bardzo jest o jakieś dobre oświetlenie, o to, żeby, no, żeby było wszystko ładnie widać. Siema! O, zobaczcie, jaka zainteresowana. Słuchajcie, co do cen trzody, no to co? Żyć nie umierać, można by powiedzieć, prawda? W chwili obecnej mam propozycję pięć osiemdziesiąt netto. E, może bym coś tam jeszcze ugrał, ale, ale jakby no nie, nie liczę na zbyt wiele, ale co by nie było, pięć osiemdziesiąt za kilogram żywej wagi to jest dobra cena, prawda? Tutaj jakby się nie ma e, z czym kłócić, o co, o co tutaj dyskutować. Co prawda kuzyn mówił, że oczywiście na żywą wychodzi to lepiej, raz, że i kilogramy przy dobrym e, wybiciu wychodzą inaczej. Trochę to mm, dziwnie brzmi, ale, ale no zamontował sobie wagę, też odczekały tak jak u mnie i mówił, że jest różnica przy bardzo fajnej wybo-, wybo-, jak to jest, wy, wybojowość, jest różnica dwóch kilogramów nawet na sztuce. No to jest, słuchajcie, to jest dodatkowe kilka złotych albo i naście, bo jak mu wychodzi koło sześciu złotych za sz-, za kilogram, no to jest dodatkowe tam te dziesięć złotych na sztuce przy takich ilościach, to już są fajne pieniążki. No u mnie jest pięć osiemdziesiąt, właśnie przyszedłem, będę musiał sobie tutaj policzyć, ile tych ewentualnych świnek będzie od was, będę tu liczył, widać takie dosyć spore są niektóre te kabany, zostały z otnie-, ostatniego razu. Więc no, cena jest fajna, cena jest fajna. Gdy wchodziliśmy do żółtej strefy, no to miałem pewne obawy, wręcz nawet się bałem. Wychodzi na to, że żółta strefa to jest luz, blues i orzeszki. W czerwonej już się zaczyna ciekawie, albo może nieciekawie dla hodowców, bo już mamy dodatkowe kontrole, pobieranie krwi i tak dalej, i tak dalej. Najgorsze jest to, że niestety żadnych informacji nie da się uzyskać z inspekcji. Przynajmniej u mnie. No, nawet może nie tyle co samej inspekcji, ale nawet weterynarze za dużo. No ciężko cokolwiek naprawdę takie rzetelne informacje gdzieś się, żeby dostać. Gdy u nas została wprowadzona żółta strefa, to tak naprawdę gdzieś tam pocztą pantoflową to wszystko chodziło. Oczywiście można sobie w internecie sprawdzić tą mapę, ma, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, tam jest pokazane jaka, gdzie jest strefa. No ale chyba nie o to chodzi, myślę, że powinno być zorganizowane spotkanie z tymi hodowcami. U nas miałem ostatnio pobieranie krwi na Aujuszkiego i weterynarz powiedział, że jestem ostatnim w całej gminie, nie wiem, a chyba że on źle powiedział, a ja źle zrozumiałem, ostatnim w całej gminie, który ma powyżej dziesięciu loch.
Rozumiecie to? To jest, dla mnie to, to, to jest, to jest tragedia. To jest po prostu tragedia. Tragedia. E, no ale skoro tych hodowców jest tak mało, no to nie było problemem chyba poinformować ich i powiedzieć, co dalej, tak? E, a my nic nie wiemy. Plotki o tym, że dzik był znaleziony i mają być u nas wprowadzona żółta strefa, były już powiedzmy dwa tygodnie przed wprowadzeniem strefy. A my nic nie wiedzieliśmy. Wprowadzili strefę i dalej nic. E, myślę, że to tak nie bardzo... Tak, no nie powinno tak być. I tyle. Zbliżamy się ku końcowi roku, ku końcowi jakby cyklu. Ja sobie zawsze co roku robię, zapisuję sobie wszystkie pasze, które robię, ceny też, jeżeli mi się zmienia cena jakichś tam dodatków, zboża, no to sobie też zapisuję, więc będę zaraz kalkulował, ile sztuk sprzedałem, ile paszy w tym czasie poszło, jakie koszta i tak dalej. Jak wiecie, pierwsze pół roku było bardzo złe, bo była cena nawet trzy czterdzieści u nas. No to przy obecnych cenach, to przy obecnej cenie jest rewelacja i dodatkowo zboże było bardzo drogie, prawda? Dzisiaj zboże jest tanie, pszenżyto po sześćset, jęczmień po siedemset, powiedzmy, pszenica paszowa tam sześćset bodajże siedemdziesiąt, więc yy, u nas, jak u nas, bo my z racji tego, że mamy blisko port, to te ceny zawsze na zboża są większe, ta cena jest niska, gdzie w zeszłym roku na przykład jęczmień był po ponad osiemset. E, Pszenica też miała cenę około ośmiu stówek, także, e, nie, przepraszam, mniej, pszenica tam te siedemset, siedemset pięćdziesiąt czy, czy jakoś tak już później, pod koniec. E, Także w obecnych jakby realiach cenowych nic tylko produkować trzodę. Jednak biorąc pod uwagę A S F to, że mm, tak naprawdę nawet zachowanie zasad pełnej bioasekuracji, o czego przykłady pewnie słyszeliście, widzieliście, nie daje mi żadnej gwarancji, tym bardziej przy chowie ściółkowym, że moje stado nie zarazi się A S F-em. I to są realia. I teraz y, cena jest super, my się bardzo cieszymy, ja bym bardzo chciał, żeby ta cena była jak najdłużej i żebym przetrwał e, ten okres. Jednak w realiach takich ja naprawdę biorę pod uwagę to, że może dojść do najgorszego i taką ewentualność biorę, dlatego nie, nie, nie inwestuję w te budynki, bo to nie ma najmniejszego na razie sensu. Jeżeli wszystko się ustabilizuje, przetrwam, no to wtedy i owszem. W chwili obecnej nie. Dążę, jakby wracając do podsumowania, no to chciałbym to też sobie w przyszłości zacząć inaczej robić, tak troszeczkę bardziej profesjonalnie. Agnieszka, jak wiecie, może wiecie, może nie wiecie, gdzieś tam wspominała, zagłębia się w Rolnikona, w, też w program jeden, który możemy sobie z niego skorzystać w, w ramach agronomista. No ja przede wszystkim korzystam sobie z Sat Agro, z którego już wcześniej korzystałem. I w chwili obecnej Agnieszka gdzieś tam przesiaduje, śledzi sobie te funkcje, ja wieczorami z dzieciakami siedzę, Aga sobie tam sprawdza, żeby też tą papierologię troszeczkę zmniejszyć i wejść w, w bardziej, powiedzmy, w świat cyfrowy. Myślę, że Program nam powinien w tym ułatwić jakby zarządzanie go stadem z racji jego funkcjonalności, gdzie możemy w te wszystkie kwity, które są potrzebne do agencji przez program sobie puszczać, fakturować i tak dalej, i tak dalej. Stąd też być może od przyszłego roku, no tak, znaczy taki jest zamysł, tak, żeby od przyszłego roku sobie powprowadzać i stado od, od, od pierwszego stycznia sobie zacząć to wszystko robić w programie do tego stworzonym. Do, przeglądałem demówkę. Ja powiem uczciwie, jakiś nie jestem, nie, nie, nigdy się tak nie zagłębiałem w tego typu programy, zawsze robiłem wszystko na kartkach i do dzisiaj tak robię. Karty pola, chociaż, chociaż już gdzieś tu idę w tą stronę, w tą stronę cyfryzacji, że tak powiem, tych programów online, to znowuż Agnieszka woli te wszystkie programy, które są dostępne na komputer. I powiedziała mi, że jeżeli wszystko powprowadzam, wszystko będzie, powiedzmy, zrobione na bieżąco, to ona może mi to prowadzić. No, mi to naprawdę bardzo pasuje. I myślę, że warto, żebyście też spróbowali, zobaczyli, ocenili, czy w waszym przypadku się to sprawdza. W programie można wszystkie grupy zwierząt sobie dokumentować, także zdaję sobie z tego sprawę, że hodowców trzody jest coraz mniej, ale jednak bydło i inne gatunki zwierząt w dalszym ciągu, powiedzmy, są w miarę na topie. Także myślę, że warto sobie spróbować. Ja też będę próbował i dam znać, co z tego wyjdzie. To będzie na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!